Dziękuję bardzo za te słowa wprowadzenia. Dziękuję bardzo za te oklaski i dziękuję bardzo wam wszystkim z Ruchu Narodowego, którzy od lat współorganizujecie wystawy w obronie życia najmniejszych Polaków. Organizujecie pikiety pokazujące prawdę. Moja obecność na dzisiejszej konferencji i wcześniejszych imprezach nie jest przypadkiem, ponieważ łączą nas najgłębsze wartości. Dziękuję wam za to, co do tej pory wspólnie zrobiliśmy. I w ostatnich tygodniach czy miesiącach często spotykam się z pytaniem, dlaczego kandyduję? To dlaczego kandyduję w wyborach politycznych? To jest pytanie zasadne, ponieważ od kilkunastu lat jestem znany jako organizator kampanii społecznych, działacz społeczny, aktywista i taka etykieta ma znacznie bardziej pozytywne skojarzenia niż bycie politykiem. Ja muszę przypomnieć i przypominam często, że 25 lat temu, jak się brałem za działalność publiczną, to była właśnie działalność polityczna, bo trafiłem do UPR-u i tam przez kilka lat działałem do czasu, kiedy nie zorientowałem się, że jednak są rzeczy ważniejsze niż wolność gospodarcza. Wolność gospodarcza to jest dobra rzecz, ale ta wolność może być ufundowana na czymś znacznie głębszym, na tożsamości, tożsamości narodowej, tożsamości moralnej. I kiedy zorientowałem się, że tak naprawdę mamy do czynienia z wojną cywilizacyjną, Wojną cywilizacji śmierci przeciwko cywilizacji życia, wojną kłamstwa przeciwko prawdzie, wojną nihilizmu przeciwko wartościom. Postanowiłem wziąć udział w tej zasadniczej wojnie. Tak? Wolność gospodarcza, wolność działania dla polskich rolników, polskich rodzin, tak, to jest rzecz ważna, ale jak mówię, trzeba to widzieć w szerszym kontekście. I po tej stronie cywilizacji śmierci czy cywilizacji nihilizmu są wielkie pieniądze, wielkie media finansowane, a na pewno kierowane nie z Polski, sprzedajni politycy. Ta wojna toczy się o umysły ludzkie i nawet w takiej sytuacji, kiedy mamy znacznie mniejsze środki materialne, jesteśmy w stanie skutecznie to wyzwanie podjąć, w wojnie wziąć udział. Nasze kampanie w obronie życia nienarodzonych w ostatnich latach przyniosły zmianę nastawienia opinii publicznej. Można by powiedzieć, że tak, sukces, który no, trzeba kontynuować, trzeba się ograniczyć do tego, co przynosi dobre rezultaty. Owszem, to trzeba robić, ale przy okazji projektów ustawodawczych, w których wzięły udział setki tysięcy Polaków, a które zakończyły się odrzuceniem przez większość sejmową tych oczywistych, wydawałoby się, postulatów, tak, żeby nie zabijać ludzi dlatego, że są mali albo że są podejrzani o to, że są chorzy, żeby nie dopuszczać dewiantów do polskich szkół. Fiasko tych przedsięwzięć ustawodawczych pokazało, że nie można ignorować sfery polityki rozumianej wąsko. Zwłaszcza istotne była konstatacja no, nie tylko wrogości partii rządzącej, która wydaje się realizować cele sprzeczną i z polską racją stanu, ale w ogóle sprzeczne z perspektywą istnienia narodu polskiego i Polski w przyszłości. Tak, mamy do czynienia z jasnym projektem. To nie jest głupota. To jest projekt likwidacji Polski. Niestety ten projekt nie ogranicza się do środowisk, jakby to powiedzieć, oportunistów z partii rządzącej, czy środowisk lewicowych, bo można powiedzieć, frustrujące było i jest obserwowanie tego, że największa partia opozycyjna jest bierna w podejmowaniu tych zasadniczych wyzwań moralnych. Oczywiście są plany zniszczenia gospodarczego Polski. Są i one są realizowane, tak jak słyszeliśmy w tym bardzo dobrym wystąpieniu dotyczącym pakietu klimatycznego. Są plany pozbawienia Polaków kontroli nad ziemią i nad dobrami materialnymi. Ale główny atak jest skierowany na moralność, bo to moralność jest fundamentem każdej wspólnoty. A więc w tych sprawach moralnych obserwujemy również zaskakującą bierność największej partii politycznej, opozycyjnej. Owszem, w głosowaniach wobec projektów, które zgłaszaliśmy, zdecydowana większość opowiadała się za naszymi postulatami. Ale między tymi kampaniami aktywności nie było widać. Stąd, kiedy w ostatnim roku, zwłaszcza ten atak cywilizacji śmierci, ja przypomnę, Sprawę klauzuli sumienia, sprawę profesora Chazana, debatę na temat tego, że nie wolno sumieniem posługiwać się nauczycielom w szkołach. A więc kiedy uświadomiliśmy sobie, że no, jest blisko takiej ostatecznej walki, że ta walka musi mieć wymiar polityczny, ponieważ jakby nie były skuteczne na poziomie świadomości społecznej akcje organizacji pozarządowych, to jednak miliardowe budżety, które są kontrolowane przez polityków, służą promowaniu cywilizacji śmierci. Stąd decyzja o kandydowaniu w wyborach samorządowych i również bezpośrednim powodem było to, że ogłoszenie przez panią Gronkiewicz-Waltz, że zwalnia z pracy profesora Chazana, dlatego że nie chciał współuczestniczyć w aborcji. Czasami spotykamy się z takimi pytaniami, no tak, pańskie postulaty są no, ogólne, dobrze by było, żeby pan je zgłaszał, startując do Sejmu albo do Parlamentu Europejskiego, ale w samorządach, przecież samorządy są apolityczne. Samorządy apolityczne nie są. Sprawa profesora Chazana jak dobitnie to pokazuje. Nie zwolnił go Donald Tusk, tylko Hanna Gronkiewicz-Waltz. Sprawa tęczy na Placu Zbawiciela również jest dobrą ilustracją tego. Tak jak słuchałem tego, co pan Robert mówił o polityce historycznej, to myślałem sobie, tak, symbole są ważne. Tak jak pomnik czterech śpiących jest symbolem, czy był symbolem zależności od Moskwy i ideologii komunistycznej, tak ta tęcza na Placu Zbawiciela jest symbolem zależności od homoideologii i niesprecyzowanych ośrodków za granicą. Tak. Podjęcie walki na poziomie politycznym nie jest łatwe, z tych względów, o których była mowa.
Być może, a może to jest bardziej prawdopodobne, czeka nas długi marsz. Ale tę walkę trzeba podjąć. Dziękuję, że to robicie i dziękuję za wasze poparcie. Szczęść Boże!